Sopot się wyludnia. Kryzys demograficzny to już nie przeszłość, a teraźniejszość. Samorządy szukają sposobów, żeby zatrzymać jak najwięcej mieszkańców w mieście. W Sopocie postawiono na konkret. Mieszkania komunalne. piętnastego lipca w Urzędzie Miasta odbyło się losowanie lokali komunalnych. To część miejskiego programu wspierania mieszkańców Sopotu. Do użytku oddano dwadzieścia siedem mieszkań, w tym szesnaście w nowych budynkach na ulicy Obodrzyców. Zapytaliśmy prezydentkę Sopotu, Magdalenę Czarzyńską-Jachim, dlaczego mieszkania komunalne w Sopocie są tak ważne.
Zdajemy sobie sprawę, że ceny mieszkań w Sopocie są wyższe niż w innych miastach. Nie mamy także alternatywy w postaci dużych osiedli na obrzeżach, gdzie zwykle są tańsze mieszkania, a chcemy, żeby przede wszystkim młodzi ludzie mieli możliwość mieszkania w Sopocie, który oferuje świetne warunki do życia, do pracy czy do nauki. Stąd kontynuujemy program budowy mieszkań komunalnych w różnych lokalizacjach. Już trzysta takich mieszkań Sopocianie otrzymali, kolejne trzysta przygotowujemy. Takie losowanie mieszkań to jest jedna z przyjemniejszych chwil w pracy prezydentki.
Nowe mieszkania to nie tylko dach nad głową. To szansa na stabilizację, bezpieczeństwo i przyszłość w miejscu, które się kocha. W Sopocie.